Dzień dobry, witam serdecznie, ja jestem Maciej i dzisiaj zaczniemy od zagadki. Kim jestem? Już wiecie? Czy jeszcze nie? A więc tak, dokładnie, zgadliście. Podszyłem się pod Thorgala, a dlatego, że dzisiaj otworzymy Thorgala grę planszową. Zapraszam. Na początku pojawiają nam się tutaj dwie informacje. Pierwsza to jest informacja o tym, że cztery puste miejsca w pudełku są przeznaczone dla postaci z charakter setu. Następnie druga informacja jest to ściąga, jak pakować naszego Thorgala. I następnie mamy instrukcję. Pod instrukcją znajdziemy trzy wypraski z naszymi żetonami i kafelkami. Na początku mamy tutaj na samej górze kafelki Polimino, czyli nasze kafelki wędrówki oraz ran. Następnie mamy żetony blokady, żetony paragrafów, żetony podwyższonego kosztu, żetony zagrożenia, zbierania, znaczniki celu, znaczniki źródeł. Tutaj są widoczne żetony wrogów. Następnie mamy żetony poświęcenia, znacznik statku, rundy oraz znacznik pierwszego gracza. Kolejnym elementem w tym pudełku jest atlas przygód, czyli miejsce, w którym znajdziemy nasze mapy, po których będziemy wędrować podczas rozgrywki. Cztery dwustronne planszetki przygód, które dopasowujemy pod konkretny scenariusz. Księga opowieści, w której znajdziemy scenariusze oraz paragrafy. Teraz przejdziemy do naszych bohaterów. Znajdziemy tutaj planszetki składające się z dwóch elementów do każdego z naszych bohaterów. Czyli mamy planszetkę dla Ariki, planszetkę dla Thorgala, Chris i Jolana. Wiadomo, że każdy bohater ma swoją piękną figurkę. Thorgal, Karty zostawimy na koniec, dlatego przejdziemy teraz do naszych surowców. I mamy tutaj drewno, moc, magię, los, pogłoski oraz ruda. W kolejnym woreczku znajdziemy cztery znaczniki wędrówki oraz jeden znacznik toru przygody. Zostały nam jeszcze tutaj dwa woreczki z zawartością. W pierwszym z nich znajdziemy ciężkie, sztonowe znaczniki akcji, które są dwustronne. Oraz w drugim mamy sporą ilość kostek. Po wypchnięciu żetonów i kafelku z wyprasek mamy tutaj zapasowe woreczki strunowe po to, aby wszystko posegregować. I na koniec pozostały nam karty. Pierwszym rodzajem kart są karty wydarzeń. Znajdziemy tutaj takie wydarzenia jak wydarzenia górskie, wydarzenia wiejskie, wydarzenia magiczne, bojowe, morskie oraz przetrwania. Kolejnymi kartami są specjalne karty przygód oraz karty naszych bohaterów. Jak były żetony akcji, to także muszą być karty, na które będziemy je kłaść. W ostatniej talii znajdziemy dwa rodzaje kart. Są to karty terenów, po których będziemy wędrować, oraz karty wrogów, z którymi będziemy walczyć. To było wszystko z większych kart, ale mamy jeszcze karty mniejsze, w których znajdziemy takie rzeczy jak przedmioty, karty znalezisk i dwie karty specjalne. I to by było na tyle z unboxingu Thorgala gry planszowej. Mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się przy kolejnym materiale. A teraz multi, maluj dalej! Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Popatrz się. Jeśli spodobał Wam się ten film, to zachęcamy do subskrypcji. One są wszędzie. I zerknijcie na inne filmy na naszej stronie, na naszym kanale.